Znajdujemy się na siłowni Stadionu Miejskiego. To jest takie miejsce, które zawodnicy chętnie odwiedzają, czy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy muszą, kiedy mają tutaj zajęcia?
Witam. Ja uważam, że zawodnicy odwiedzają je chętnie. Każda grupa ma przynajmniej jedną jednostkę w tygodniu w mikrocyklu tutaj zadaną na siłowni. No, zawodnicy zazwyczaj w dziewięćdziesięciu procentach chętnie ćwiczą, wiedzą, że te wzmacnianie siły, ogólnie praca nad muskulaturą jest bardzo ważna, szczególnie w, w, szczególnie w piłce nożnej.
Zawodnicy często przychodzą do trenera, pytają, w jaki sposób te poszczególne ćwiczenia wykonywać, czy oni są już na tyle świadomi, obserwują to, co dzieje się w internecie, patrzą, jak dane ćwiczenie wykonać i czy kiedyś któryś z chłopaków trenera zaskoczył swoją wiedzą.
Jeśli chodzi o samą świadomość zawodników tutaj, no to jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Wiadomo, im starsze grupy, tym są, można powiedzieć, bardziej świadome. Młodsze tutaj głównie jest praca na jeszcze na wzorcach ruchowych. Są też zawodnicy, którzy już te wzorce mają, na, są bardzo dobrze opanowane. Jeśli przychodzi ktoś z zewnątrz, zawodnicy na testy, zawodnicy, którzy dopiero co przyszli do klubu, jest z tym różnie. Są zawodnicy, którzy, można powiedzieć, mają już zbudowane te wzorce ruchowe i można już zacząć z nimi pracę na ciężarach. Natomiast tutaj ogólnie od U czternaście piętnaście w górę zawodnicy są bardzo świadomi. To już nawet nie chodzi o samą siłownię, chodzi o samą suplementację, same żywienie. Faktycznie zaskakują mnie swoim podejściem, swoją pracą. Nieraz się spotkałem z, z zawodnikami, którzy ze mną rozmawiali na tematy, o których bym się nawet nie spodziewał, jeśli chodzi o siłę, jeśli chodzi tutaj o wytrzymałość siłową.
Poruszył tutaj temat trener diety, suplementacji. To bardziej dotyczy tych roczników starszych, czy także tych młodszych roczników? Oni także muszą patrzeć, co mają na talerzu, czy tutaj no, aż tak nie muszą przykładać wagi do jedzenia?
Ja jestem takim trenerem, że uważam, że jeśli tutaj dążymy do tego profesjonalizmu, do tego jak najwyższego poziomu, to jest to wręcz wymagane, żeby zawodnicy dbali i, o, i ci najmłodsi, i ci najstarsi o te swoje nawyki żywieniowe, o samą suplementację. Jest dużo rozmów na ten temat. Myślę, że nie było tygodnia, z którym jakimkolwiek zawodnikiem nie porozmawiałem w temacie żywienia, czego więcej, czego mniej, gdzie więcej węglowodanów, gdzie więcej tłuszczów, w jakich godzinach, w, gdzie w trakcie treningu, gdzie przed treningiem. Także to wszystko jest ciągle, ciągle tutaj zawodnicy się, można powiedzieć, uczą i myślę, że tutaj jest to też na takim wysokim poziomie, jeśli chodzi o tą ich, jeśli chodzi o ten ich nawyk, nawyk żywieniowy, bo Bo też mnie tym zaskakują, nie spodziewałem się, jak tutaj przychodziłem do klubu, że zawodnicy będą, będą tak uświadomieni, jeśli chodzi o samo żywienie i suplementację.
Te same zajęcia na siłowni to jest tylko taki dodatek do treningów, czy wręcz przeciwnie, tutaj budujecie taki fundament?
Nie, ja myślę, że to jest też budowanie fundamentu. Oczywiście wiadomo, jest to piłka nożna, głównie boisko, głównie to, co robią na, na boisku. Natomiast e, fakt, jest to dodatek, ale jest to ważny dodatek, bo jednak ta siła, jednak ta moc, wytrzymałość, którą tutaj siłowa, jeśli tutaj, e, nad którą, nad którą tutaj pracujemy, jest e, niezbędnym elementem do tego, żeby zawodnik wszedł na ten najwyższy poziom.
Jak często te zajęcia przeprowadzacie w tygodniu? To są zajęcia tylko z tyczkami, z gumami? Czy pracujecie tutaj już na ciężarach, robicie przysiady, robicie wyciskanie?
Tak, robimy już, znaczy to wszystko jest zależne też od grupy, od na przykład rocznik dwa osiem, dwa dziewięć, który, z którym tutaj już pracuję. Tutaj głównie pracujemy jeszcze na tych wzorcach ruchowych. Są zawodnicy, którzy już, tak jak powiedziałem, te wzorce mają już fajnie opanowane i można ich już dawać na takie, można powiedzieć, ciężary lekkie. Natomiast już od dwa tysiące siódmego, dwa tysiące szóstego, tam już w dziewięćdziesięciu procentach zawodnicy już są świadomi tego, co robią, już wchodzą na maszyny, już oczywiście nie mówię tutaj o wysokich ciężarach. Do, robimy ciężary takie, jakie oni po prostu mogą robić, żeby po pierwsze wzmacniać, a po drugie nie zaszkodzić. Od U siedemnaście w górę po sam zespół rezerw, no to już tutaj mocna praca siłowa. Przy minimum jedna jednostka treningowa siłowa, taka wyizolowana w tygodniu jest zrobiona. Mhm.
siedemnastego grudnia czekają nas ostatnie treningi, później będzie okres świąteczny. Czy w tym czasie zawodnicy dostaną rozpiski indywidualne? Jeśli tak, to na czym one będą polegać?
Tak, oczywiście tutaj zawodnicy dajemy czas w, w większości przypadków do świąt, dajemy to wolne, muszą też odpocząć po sezonie i głowa, i ciało musi odpocząć, to jest bardzo ważne. Natomiast już po, zaraz po świętach od dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego od, zespo-, od rocznika U czternaście do samych rezerw już dostają zawodnicy i trenerzy dostają rozpiski. Głównie chodzi tutaj o podbudowę tlenową, chodzi jedną, dwie jednostki treningowe siłowe, żeby to, żeby też nie zaprzepaścić tego, co było, żeby zawodnicy byli w ciągłym, można powiedzieć, w ciągłej pracy. No i no to wszystko jest zależne od danego rocznika. U siedemnaście już trzeciego stycznia startujemy z B I P testem, już sprawdzamy tętna maksymalne, już pracujemy bardzo mocno. Z zespołem rezerw również tak samo spotykamy się już, za, już niedługo, zaraz po nowym roku. Także każda grupa ma, będzie miała osobne rozpiski, będą, będą musieli, no musieli przepracować to, co dostaną.